Siemanko, z tej strony Lena i dzisiaj będziemy grali w tą grę fajną. Oj, bo mi się mam nowy telefon i mi tutaj się ściemnia. No widzicie, to się samo mi ściemnia i sorry, że jak będzie ściemnianie, ale ona jest nowa.
Z kolegą twojego kolegi.
Aha. I teraz włącza się i będziemy teraz grać. No sorry, że nie ma mojej kamerki, ale chyba już wiem, jak ją zrobić. Tu jest spokojnie. No dobra, zaraz gramy, tylko to skasuję.
I co tam jakiś mam?
Ile jakiś plan mam?
Cześć, siemanko. <laughs> To jestem, oj, to jestem ja, dobrze. Teraz gramy, play.
No czy nie?
W ogóle sorki, że jak tu będzie kiedyś film, bo ja po prostu nie mogę chować.
You live in a large city. Busy streets, crowds of people, and never-ending traffic. You start dreaming of trees growing right outside your window and singing birds.
Wow, to się zlagowało.
And then...
Zrobię skip, bo nie chcę mi się tego oglądać. Dobra, bla, bla, bla. Dobra, idziemy. Jak się nazywać? Piszcie w komentarzach, jak, jak się mamy nazywać. Albo dobra, ja już wpiszę. Możecie wpisać w komentarzach, ale ja nie będę, nie wiem, jak to wpisać. Dobra. Nazwiemy się... Mm, widzowie. B I Z I A O. O, dobra. Tutaj tak.
No halo.
Sorry za jakieś odgłosy, bo po prostu jest u mnie mój wujek. No.
Idź do domu, kurwa, wykąp się w końcu,
Dobrze.
No wiem, słyszałem, kurwa.
bo ty nie wiem, kiedy się kurwa kąpałeś. Trzy dni pijesz już. Trzy dni już pijesz.
Dobrze.
Głowa cię nie boli, jak wyjebałeś się wczoraj na ulicy?
No boli. Boli, no jasne.
No. Do roboty idziesz, kurwa.
Hmm.
Idź się, kurwa, wykąp, połóż się, śpi, kurwa.
Gdzie tu jest? Nie wiem. Nie wiem, jak to robić, bo ja nie umiem w to grać ogólnie.
Tu, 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 tu. Tu nie. Tu. Dobra, dzisiaj będzie jeszcze drugi odcinek z... No, znowu mówię tak. Dzisiaj będzie jeszcze drugi odcinek z mojego domu, taki inny. Dobra, ja nie wiem, jak w to się gra, więc cześć, wpiszcie w komentarzach. Dobra, do, do widzenia yy, i cześć. I zaraz kończymy, bo nie wiem, jak to zrobić. I cześć. Albo jeszcze nie cześć. Zostawcie suba, łapkę w górę. No, teraz.